W tym roku podjęliśmy po raz kolejny się tego jakże sympatycznego, trudnego zadania, ażeby wybrać te osoby, które w odczuciu kapituły, które zgłosiły rekomendacje panu prezydentowi i potem pana, decyzją pana prezydenta, aby otrzymały nominacje i te jakże cenne statuetki. Tytuły Dobrodzieja Kultury otrzymują firma nemak, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
W imieniu wszystkich pracowników firmy nemak Poland chciałbym serdecznie podziękować za, za zaszczyt bycia tutaj. Dla nas wszystkich to jest bardzo duże e, docenienie, a dla nas jest zaszczytem też sponsorować e, zarówno teatr, jak i Banialukę i pewnie jeszcze parę innych rzeczy by się znalazło w Bielsku, do których się dokładamy, ale niemniej jest to wielki zaszczyt w imieniu wszystkich pracowników i, i zarządu być tutaj na scenie i do, odebrać nagrodę. Dziękuję.
Szanowni Państwo, tytuł Dobrodzieja Kultury dwa tysiące dwudziesty drugi otrzymuje firma Polmotors, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Miasto, w którym pracujemy, znaczy, że było, z, no i żyjemy, było zawsze bliskie na, na, naszemu no, sercu, no ale przede wszystkim dzięki kulturze no, jesteśmy się w stanie wzbogacić wewnętrznie, więc dlatego to jest tak ważne również dla nas, aby często właśnie tą sferę, tą sferę kultury no, dotować, aby można się było czymś podzielić.
Tytuł Dobrodzieja Kultury dwa tysiące dwudziesty drugi otrzymuje prezero Bielsko-Białe S A lub jak to woli PreZero.
I tutaj z tego miejsca chciałam bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi i całej kapitule o tym, że zdecydowali, że zostało nam przyznane to wyróżnienie. Więc tym bardziej jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy mieć swój udział, że mogliśmy dołożyć tą cegiełkę również do wielu wydarzeń kulturalnych, jakie się odbyły w naszym mieście.
Nagrodę prezydenta miasta Bielska-Białej w dziedzinie kultury i sztuki Ikar otrzymuje Juliusz Wątroba.
Są sytuacje, w których rzeczywistość przerasta wyobraźnię. I to jest taka chwila. Nagroda pana prezydenta, który ją podtrzymuje w szacownych dłoniach, i Teatr Polski. Najpiękniejszy teatr w Polsce, naprawdę. I to jest dla mnie radość, wielkie szczęście, ale równocześnie zastanawiam się, czy to nie jakiś zbieg okoliczności, traf, czy to nie pomyłka, bo przecież jest tyle znakomitych twórców, choćby tu na scenie i poza sceną, którym się ta nagroda należy.
Szanowni Państwo, Nagrodę Prezydenta Miasta Bielska-Białej w dziedzinie kultury i sztuki Ikar dwa tysiące dwudziesty drugi za wybitną działalność w dziedzinie kultury i sztuki otrzymuje pan Apostolis Anthimos.
No cóż, bardzo dziękuję serdecznie.
To kapituła, ja jestem niewinny.
Tak? No nie, nie, nie. Pan Wątroba już powiedział wszystko. Bardzo dziękuję.